Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z egzotycznej przebudowy. Byliśmy już w Australii i w Chinach, a teraz czas na Stany Zjednoczone. Oczywiście w tej serii umieszczam wszystkie ligi spoza Europy, więc jeszcze kilka ciekawych wycieczek nas czeka. Wybrałem zespół Atlanty United, bo myślę, że na jego przykładzie będzie można dobrze pokazać, jak wygląda ten system rozgrywkowy w Stanach Zjednoczonych. Ogólnie jest podział na dwie konferencje, wschodnią i zachodnią. My jesteśmy w konferencji wschodniej, więc jej rozgrywki bardziej szczegółowo zobaczymy. Jeśli chodzi o sam system, no to jest oczywiście sezon zasadniczy, a potem playoffy, gdzie liczą się tak naprawdę tylko drużyny z miejsc 1-6, przy czym dwie pierwsze są uprzywilejowane, bo awansują od razu do półfinału, jeśli chodzi o daną konferencję tych playoffów, a drużyny z miejsc 3-6 muszą się bić jeszcze w takich, powiedzmy to, barażach o to, żeby być w tych półfinałach. Jest to dość ciekawy system, no i zobaczymy, jak to potem będzie wyglądało w praktyce. Oczywiście w Stanach nie ma systemu spadku i awansów, tylko jak spełniasz określone warunki, to możesz dołączyć do MLS. Tutaj oczywiście też występuje salary cap, czyli taka pula budżetowa, którą możecie wydać na pensję poszczególnych zawodników całej drużyny, ale są takie trzy gwiazdorskie kontrakty, które nie są wliczane do salary cap. Jeśli klub stać, to może sobie na takie kontrakty pozwolić, a jeśli nie, no to nie ma problemu, po prostu ich nie dają. No ale oczywiście kluby wolą dawać takie kontrakty, żeby mieć gwiazdorów, którzy mogą decydować często o losach spotkań. Skład mamy całkiem przyzwoity i myślę, że możemy z nim coś zwojować. Jedynie na pozycji bramkarza potrzebujemy wzmocnień. Faza grupowa, Atlanta United wygrywa. Jeśli chodzi o półfinał tego turnieju przedsezonowego, też zwyciężamy na spokojnie i w wielkim finale zwyciężamy 2-0 z Monarchasem. Obyśmy tak grali przez cały sezon. Nasz budżet całkiem przyzwoity, no ale zawsze mógłby być większy. Planuję pozyskać bramkarza, tak jak wspominałem. Mam kilku kandydatów, ale ostatecznie zdecydowałem się na Rune Jarsteina, który kosztował mnie 15 milionów 300 tysięcy. Myślę, że spoko oferta. Doświadczony Norweg przechodzi do naszego zespołu i myślę, że będzie stanowił o sile naszej bramki, bo Guzan jednak swoim overallem zdecydowanie odstawał. Tak się prezentuje nasz skład przed pierwszym spotkaniem ligowym. Mam nadzieję, że zaprezentujemy się z dobrej strony. Rywalem jest naszym ekipa DC United. Czy wygramy, czy przegramy, zobaczmy. Zwycięstwo 3-1. Myślę, że jest to naprawdę dobry wynik jak na sam początek sezonu. Obyśmy zwyciężali cały czas. Robinson doznaje kontuzji, wypada na 2 tygodnie. Miejmy nadzieję, że wróci silniejszy. Po 10 kolejkach jesteśmy liderami konferencji wschodniej. Na samym dnie Orlando City w konferencji zachodniej na czele Seattle Sounders. I myślę, że spisują się naprawdę dobrze. Zobaczmy nasz zespół. Piłkarze fajnie się rozwijają, a tym doświadczonym za bardzo nie spada overall, co też jest dużym plusem.
Tutaj wyślę sobie skauta, no bo mam tam jakieś zadanie, żeby wyszukać zawodnika dobrego w defensywie, więc poszukamy jakiegoś w Stanach Zjednoczonych. Może uda nam się kogoś ciekawego znaleźć, kto tam wie. Myślę, że wszystko zakończy się happy endem. Kolejna kontuzja, tym razem Martineza wypada na 4 tygodnie. Oj, niedobrze, bo jest to nasza gwiazda i trzeba na niego liczyć. Tutaj Real Salt Lake City pokonujemy na spokojnie 5-0 w 1/8 US Open Cup i następnie gramy ze Seattle Sounders. No i to spotkanie wygrywamy na spokojnie 3-1 i w półfinale kto na nas czeka? Zobaczmy. Ekipa Portland Timbers. Myślę, że na spokojnie ich ogramy. No i trzeba będzie poznać wtedy rywala w wielkim finale. Tutaj widzimy dużo, 15 punktów przewagi nad drugą drużyną w konferencji wschodniej. Jeśli chodzi o konferencję zachodnią, też bez zmian. Seattle Sounders na czele, Portland Timbers na drugim miejscu. No i powiedzmy sobie szczerze, ci co mają być na szczycie, są na szczycie. No i tutaj widzimy nasz podstawowy skład. Nie mam zastrzeżeń, świetnie grają, więc o co się mogę tak naprawdę przyczepić. Tutaj Juliana Gressela sprzedałem za 8,5 miliona, no bo chciał odejść, sprawiał problemy, więc trzeba się go było pozbyć, ale za to teraz możemy kogoś kupić, ale wcześniej przeniesiemy Dawida White'a do pierwszego zespołu, bo ma świetny bazowy overall 64. No i postanowiłem, że kupimy sobie kapustkę, bo dlaczego by nie? Taki piłkarz do Stanów na spokojnie może przejść za 4 miliony. No i to jest bardzo dobry transfer naszego zespołu. Tutaj jeszcze Purkhurst odchodzi na zasadzie wolnego transferu. Nie był mi potrzebny, więc nawet nie przedłużałem z nim kontraktu. No i jeszcze zarobiliśmy w tym zimowym okienku transferowym. To jest dopiero magia. W półfinale US Open Cup wygrywamy z Portland Timbers 3-0 i Columbus Crew będzie naszym rywalem w wielkim finale. Zwyciężamy 4-1 i mamy puchar. To mnie na pewno cieszy. No i teraz tylko czekamy oczywiście na zwycięstwo w MLS, bo dlaczego by nie? Mamy duże ambicje i chcemy zwyciężać w każdych rozgrywkach, w których bierzemy udział. Tutaj oczywiście dla potwierdzenia sobie zobaczymy zwycięstwo z Columbus Crew aż 4-1 w wielkim finale. No i to jest dobry wynik. Tutaj widzimy Zardes, 6 bramek w 5 spotkaniach, kapitalny wynik, jeśli chodzi o tego napastnika. Barco 4 asysty w 4 meczach, to się ceni. A tutaj Jarstein zachował tylko raz czyste konto w 3 spotkaniach, więc to nie jest dużo. Jeśli chodzi o rozgrywki MLS, w konferencji wschodniej wygraliśmy drugie miejsce DC United, więc to są te uprzywilejowane drużyny. Seattle Sounders wygrywa konferencję zachodnią, Portland Timbers na drugim miejscu, więc oni są już w półfinałach swojej konferencji. No i tutaj mamy tą pierwszą rundę, która nas omija oczywiście, przez to, że zajęliśmy pierwsze miejsce i już od razu gramy w półfinale konferencji wschodniej z Toronto FC.
Damy sobie radę? Musimy. Nie ma innego wyjścia, zwyciężamy 2-1. Całkiem fajny wynik. No i teraz czas szykować się do kolejnego spotkania. Kto będzie naszym rywalem w finale konferencji? Przekonajmy się. DC United. Musimy dać radę, nie ma innego wyjścia. Wygrywamy 2-0. No i teraz poznamy rywala z konferencji zachodniej, z którym powalczymy o mistrzostwo. Zobaczmy. LA Galaxy, jak widzimy po rzutach karnych, wygrywa i to z nimi zmierzymy się w wielkim finale MLS. Kto zwycięży? Przekonamy się już niebawem. Atlanta 2-0. No i zdobywamy ten tytuł. Villalba naszym bohaterem, dwie bramki w wielkim finale. Cóż więcej chcieć tak naprawdę. No i tutaj wszystko się kończy. Atlanta United zwycięża na spokojnie w wielkim finale i wygrywa całe rozgrywki. Byliśmy najlepsi w sezonie zasadniczym, jak i w barażach. Martinez 35 bramek w 37 spotkaniach, kozacki wynik. Barco 11 asyst w 37 spotkaniach, dobry wynik, trzeba mu to dać. Jarstein najwięcej czystych kąt, 18 w 36 spotkaniach. Opłacało się go pozyskać z Ligi Niemieckiej. To był idealny transfer. Na koniec sezonu tak prezentuje się nasz podstawowy skład. Jak widzicie, ci co mogli, to się rozwijali, a ci, którzy byli trochę starsi, w miarę utrzymywali swój overall, więc to mnie bardzo cieszy. Jakby tak było zawsze, to byłoby idealnie. Patrząc na centralę składu, możemy zobaczyć, kto miał najlepsze statystyki, jeśli chodzi o występy. Martinez, Martinez, Barco i do tego Adams, Escobar i Pogba po 46 występów. Zobaczmy bramki. 43 Martinez, Barco 29 i drugi Martinez 19. Tutaj asysty pierwsze miejsce Barco, drugi Villalba, a trzeci González Pires. No i tak naprawdę w tym momencie te rozgrywki dobiegły końca, zwyciężyliśmy. Fajnie, mieliśmy dość mocny zespół, więc to nie był wielki problem, ale chciałem zobaczyć, jak wyglądają te rozgrywki dokładnie w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że całkiem ciekawy system. Podział na konferencję wschodnią i zachodnią jest bardzo dobry tak naprawdę przy tak dużym kraju jak Stany Zjednoczone, no bo jednak po co jakoś się przemieszczać na wielkie odległości, jak można to trochę ograniczyć dla komfortu dla danych drużyn. Byliśmy w tym sezonie naprawdę bardzo mocni, zasłużyliśmy na tytuł. No i fajnie, że zwyciężyliśmy. Muszę przemyśleć, jaki następny kraj wybiorę w egzotycznej przebudowie. Jest jeszcze kilka ciekawych kierunków, więc ta seria jeszcze trochę potrwa, a w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!